Wisła zajmuje centralne położenie na obszarze całej Europy. I tak się składa, że w jej dorzeczu znajdują się części trzech głównych regionów geograficznych i geologicznych Europy. Nizinna tarcza wschodnioeuropejska, obszar wyżyn i niskich gór zachodniej Europy oraz strefa alpejska, gór wysokich, do których należą Alpy i Karpaty. Wisła płynie z Karpat, gdzie ma swoje źródła w Beskidzie Śląskim, pod Baranią Górą. Na początku są to dwie małe rzeczki, Czarna i Biała Wisełka. Potem te dwie rzeczki łączą się w Wisłę, która wypływa na przedpole Beskidu Śląskiego. Płynie szeroko, rozlewając się przez obszar Kotliny Oświęcimskiej. Między Czernichowem a Krakowem Wisła przełamuje się przez tak zwaną Bramę Krakowską. Największe zwężenie jest w Tyńcu, gdzie rzeka nie ma nawet pół kilometra szerokości. Poniżej Krakowa Wisła rozlewa się bardzo szeroko, płynąc przez obszar Kotliny Sandomierskiej aż do ujścia Sanu pod Zawichostem. Ten odcinek Doliny Wisły jest wyraźnie asymetryczny. Z prawej strony są szerokie, często do dziś zalesione równiny. Po przeciwległej stronie widzimy wyraźną krawędź, skarpę wyżyny, która jest podcinana przez dopływy karpackie, które spychają Wisłę ku lewemu brzegowi. Pod Zawichostem Wisła wchodzi w przełom przez Wyżyny Polskie, między obszarem Gór Świętokrzyskich z jednej strony, a Wyżyną Lubelską z drugiej. Poniżej Puław, aż po rejon Płocka, Wisła płynie bardzo szeroką doliną, najszerszą w rejonie Warszawy. Jest to tak zwana Kotlina Warszawska. Od Płocka, w strefie, która była objęta przez ostatnie zlodowacenie, Wisła płynie jakby w szerokim dolinnym kanale. Jest to dolina głęboka na kilkadziesiąt metrów, wycięta przez wody lodowcowe, potem pogłębiona przez wody rzeczne. Dolny bieg Wisły składa się z odcinków rozszerzeń, takich jak Kotlina Toruńska czy Basen Grudziądzki. Między tymi rozszerzeniami są odcinki stosunkowo wąskie, z bardzo wyraźnymi po obu stronach skarpami, które stwarzały z jednej strony korzystne warunki dla osadnictwa i obrony, a z drugiej strony utrudniały przekroczenie doliny.
Od Tczewa zaczyna się krótki odcinek Żuław Wiślanych, które są obszarem dawnej delty Wisły, usypanym w ciągu ostatnich kilku tysięcy lat przez rzekę. Wisła dzieli się na odcinki, które zostały uformowane w różnych okresach. Jeszcze przed epoką lodowcową ukształtował się system wiślany, który przypomina ten znany nam współcześnie.
Ostatnie około 700 tysięcy lat to jest okres klimatu na zmianę chłodnego i ciepłego i z Półwyspu Skandynawskiego spływały jeden za drugim lądolody, które pokrywały obszar Polski. Największy zasięg miało tak zwane zlodowacenie Sanu, które około pół miliona lat temu weszło aż na obszar Pogórza Karpackiego.
Ostatni lądolód wkroczył na obszar Polski około 20 tysięcy lat temu. Dotarł na teren środkowej Polski w okolice mniej więcej Leszna, Płocka i Augustowa. Miąższość, czyli grubość tego lądolodu na obszarze Polski, można szacować mniej więcej od 100 do kilkuset metrów. Natomiast na terenie Skandynawii, skąd ten lądolód spływał, miąższości sięgały 2-3 kilometrów, podobnie jak dzisiejszy lądolód grenlandzki czy Antarktyka. W tym czasie wody Wisły Górnej były przez pewien czas podparte o czoło lodowca, tworząc na terenie dzisiejszej Kotliny Warszawskiej wielkie jezioro przylodowcowe zwane Zastoiskiem. W czasie ociepleń, które powodowały topnienie lodowca, wody Prawisły odpływały w kierunku zachodnim, szukając sobie najkrótszej drogi do morza tak zwanymi pradolinami. Mniej więcej 16-15 tysięcy lat temu, gdy lądolód zatrzymał się na terenie dzisiejszego Pomorza i Mazur, wody połączone Willi, Niemna, Wisły, Odry i Łaby płynęły aż do Morza Północnego. Ta Prawisła uchodziła do Oceanu Światowego gdzieś na wysokości współczesnej Szkocji. To były olbrzymie ilości wody, dwudziestokrotnie większe niż dzisiejsza Wisła. Topiący się lądolód ostatecznie opuścił obszar Polski około 13-12 tysięcy lat temu. U czoła resztek topiącego się lądolodu powstawało w tym czasie na terenie Bałtyku słodkowodne, tak zwane Bałtyckie Jezioro Lodowe. Najniższy poziom, jaki osiągnęła Wisła, był około 80 metrów poniżej współczesnego poziomu morza. Tak więc Wisła, mijając Redę i Łebę, płynęła po lądzie przez obszar południowego Bałtyku na północ od Słupska i Kołobrzegu, gdzie wpływała do Jeziora Lodowego dzisiejszego Bałtyku w okolicach wyspy Bornholm. Około 12 tysięcy lat temu, kiedy ostatnia epoka lodowcowa dobiegała końca, Topniejące lodowce podniosły poziom morza na całej kuli ziemskiej. Podniesienie się poziomu oceanu o około 200 metrów spowodowało m.in. zalanie terenów dzisiejszego Morza Północnego. W końcu wody oceaniczne doszły do strefy cieśnin duńskich i przelały się do misy Bałtyku. Tak powstało słonowodne Morze Bałtyckie. Poziom Bałtyku rósł do około 8-7 tysięcy lat temu, kiedy to na naszym wybrzeżu notujemy najwyższy poziom Morza Bałtyckiego. Morze wkroczyło wtedy stosunkowo bardzo wysoko, także w górę biegu dolin i zalało obszar aż po okolice Tczewa. Wisła, która wówczas uchodziła do Morza Bałtyckiego koło Tczewa, niosąc duże ilości rumowiska, zaczęła powoli sypać deltę, która rosła w ciągu następnych kilku tysięcy lat. Jest to teren dzisiejszych Żuław Wiślanych. W tym samym czasie materiał przynoszony przez inne rzeki wpływające do Bałtyku, np. Odrę, i erodowany z podmywanych brzegów Bałtyku, był przenoszony wzdłuż brzegu. Z tego materiału zostały zbudowane mierzeje, które albo całkowicie się zamknęły, tworząc jeziora, takie jak jezioro Gardno czy Łebsko, lub częściowo zamknęły, tworząc Zalew Wiślany, albo wkraczały głęboko w Zatokę Gdańską, tworząc Półwysep Helski.
W tym czasie, kiedy był lądolód na północy Polski, w tym czasie na południu mieliśmy obszar pustyni arktycznej, a dalej tundry, stepu zimnego, na którym nie było właściwie zupełnie drzew, na którym pasły się stada mamutów, nosorożców włochatych, gdzie pierwotny człowiek, tak zwani łowcy mamutów, polowali na te zwierzęta. To był okres bardzo zimny.
Który jest charakterystyczny i dla Wielkopolski, i Kujaw, Pomorza i Mazur, który to krajobraz zaczął być zasiedlany przez roślinność najpierw tundrową, a potem leśną. Las typu tajgi z sosną, brzozą i świerkiem. Na tym obszarze powoli zaczęła formować się sieć rzeczna. Okres późnego glacjału, obejmujący czas mniej więcej od 13 do 10 tysięcy lat temu, był okresem nie tylko wkraczania roślinności i topienia się resztek lodu, ale również zmiany charakteru rzeki. Ponieważ Wisła niosła coraz mniej rumowiska, powodzie były znacznie rzadsze. Równocześnie las wkraczał w Karpaty i pochłaniał znaczne ilości wody deszczowej.
W tym czasie następowała zmiana reżimu, zaczęły być ważniejsze powodzie letnie związane z opadami i równocześnie rzeka Wężała swoje koryto, przechodziła w charakter rzeki meandrowej, krętej, rzeki, wokół której na równinach nadrzecznych rozwijały się torfowiska, bagna i resztki tych bagien do dziś się zachowały, na przykład w Dolinie Noteci, Biebrzy czy Narwi.
Od około 11-10 tysięcy lat temu nastąpiło gwałtowne ocieplenie i rozpoczął się okres tak zwanego Holocenu. Wtedy to zaczęła się inwazja zbiorowisk leśnych złożonych z drzew ciepłolubnych, takich jak dąb, wiąz czy leszczyna. Lasy zagęściły się, lasami pokryte zostały gołoborza i w Górach Świętokrzyskich, i w Karpatach. W okresie tym, zamiast zmian termicznych, ważniejsze były okresy zwilgoceń klimatu, okresy, w których było więcej wysokich opadów i powodzi. Jest to zapisane w historii Wisły. Między innymi dowodem okresów wilgotnych są zachowane systemy opuszczonych meandrów, tak zwane starorzecza. O zmianach klimatycznych czy też o pojawianiu się nowej roślinności na terenach nadwiślańskich dowiadujemy się m.in. z badań rdzenia ziemi wyciągniętego spod dna jeziora Gościąż. Jezioro Gościąż, położone na tarasie Wisły w okolicach Włocławka, ma niesłychanie rzadko spotykany, jedyny w Europie Środkowej rodzaj osadu dennego. Osad ten jest warstwowany rocznie od momentu powstania jeziora aż po dzień dzisiejszy. Jezioro powstało około 12,5 tysiąca lat temu. Rdzeń, czyli próba gleby wyciągnięty spod dna jeziora Gościąż o długości około 20 metrów, podzielony na małe odcinki, poddany został różnym badaniom. Między innymi został przebadany przez palynologów, którzy zajmują się analizą pyłkową. Analiza pyłkowa służy do rekonstrukcji historii roślinności.
Ziarna pyłku są niesłychanie trwałe, zachowują się nawet przez miliony lat. I warunkiem ich zachowania się jest jedynie ten fakt, żeby odkładały się w osadzie, który ma słaby dostęp tlenu. Dlatego też szukamy ich w osadach dennych jezior. Praca tego rodzaju jest ogromnie czasochłonna. Jedną próbę, jeżeli jest słaba, nieraz badamy nawet i kilka dni.
Na naszym przykładzie widzimy niewiele ponad 2-centymetrowy fragment rdzenia, który obejmuje około 30 lat. Ciemne paski to okresy zimy, jasne to lato. Następnie fragmenty próbek rdzenia poddaje się badaniom mikroskopowym, podczas których wyodrębnia się pyłki różnych roślin. I tak widzimy pyłek dębu, olszy, brzozy, klonu, topoli. W próbach znalezionych w sekwencji jedna nad drugą otrzymujemy diagram pyłkowy, który obejmuje cały okres od 12,5 tysiąca, a nawet nieco więcej lat temu, po czasy współczesne. Na samym dole w diagramie tym zapisał się ostatni odcinek ciepłej oscylacji z okresu późnego glacjału. Wtedy na obszarze Polski zamieszkiwały ludy paleolityczne. Były to ludy łowców i zbieraczy, które na środowisko oddziaływały bardzo mało. Ślady ich pobytu w diagramach pyłkowych się nie zapisują.
Natomiast już ludy, które po nich nastąpiły, a zasiedliły obszar Polski na początku holocenu, już w czasie gwałtownie ocieplającego się klimatu, miały dużo lepsze warunki życia, mogły w jednym miejscu przebywać przez czas dłuższy, polowały na rozmaitą zwierzynę. Istnieje przypuszczenie nawet, że wywoływały pożary celowo, ażeby wypalić las, żeby dużo roślinności zielnej, bujnej się zrobiło i żeby w związku z tym było dużo dobrej paszy dla zwierzyny łownej. Tego rodzaju zjawiska różne zapisują się już w diagramach pyłkowych.
Okolice jeziora Gościąż posiadały w przewadze gleby dość ubogie, gleby piaszczyste z dużą ilością lasów sosnowych, ponieważ był to górny taras rzeki Wisły. To też ludy wczesnoneolityczne tam się nie osiedliły, ale już ludy neolitu środkowego, tak zwane ludy kultury pucharów lejkowatych, w okolicy Gościąża żyły i są liczne ślady ich obecności. Ludy te to już populacje osiadłe. Uprawiały małe, prymitywne pólka, gdzie obsiewały zboża. Głównym ich zajęciem była hodowla bydła, wypasały głównie zwierzęta w lesie. Następnym, bardzo ważnym zjawiskiem, jakie zapisało się w diagramie, był okres wpływów rzymskich, interesujących ze względu na to, że bardzo silnie rozwinęło się rolnictwo. Do upraw po raz pierwszy wprowadzone zostało żyto i konopie. Są to dwa gatunki wskaźnikowe, po których można rozpoznać, że jesteśmy już w okresie wpływów rzymskich.
Powyżej mamy już Okres wędrówek ludów, kiedy następuje osłabienie osadnictwa na terenach wokół jeziora Gościąż i w ogóle na terenach całej Europy Środkowej, a dalej to już czas historyczny, rozpoczyna się wczesne średniowiecze i totalna dewastacja krajobrazu naturalnego.
Historię osadnictwa nad Wisłą znamy również dzięki pracy archeologów, których wykopaliska pozwalają śledzić przebywanie człowieka na terenach nadwiślańskich od ponad 150 tysięcy lat przed Chrystusem.
Jesteśmy w Tyńcu, w pobliżu klasztoru nad Wisłą, można powiedzieć w bramie krakowskiej. Stąd od strony zachodniej, od bramy morawskiej, wszystkie właściwie grupy ludzkie, korzystając z naturalnego szlaku Wisły i Doliny Wisły, podążały w dół rzeki nad Wyżynę Małopolską w kierunku Polski. Tutaj dookoła mamy stanowiska archeologiczne z wszystkich możliwych czasów pradziejowych, w których już działał człowiek.
Na tych wzgórzach osiedlała się ludność ze środkowego okresu paleolitu, a więc około 150 tysięcy lat temu. Mieszkali prawdopodobnie w szałasach budowanych z kości mamutów ubitych przez tych ludzi. Ludzie ci, jakkolwiek nie dysponowali żadną doskonałą bronią, tylko narzędziami krzemiennymi, potrafili sobie poradzić i z takimi dużymi zwierzętami jak mamuty. Polowali również na nosorożce włochate, niedźwiedzie jaskiniowe, renifery i wiele innych zwierząt. Równocześnie zamieszkiwane były niektóre płytkie dosyć jaskinie. W dolinie między klasztorem a widocznymi zalesionymi wzniesieniami mamy tak zwane bagno, stanowisko późnego schyłkowego paleolitu i mezolitu, a więc powiedzmy 15 do 6 tysięcy lat temu. Wtedy między tymi pagórkami była woda i tereny bagienne, nad którymi mieszkali ludzie, którzy w dalszym ciągu zajmowali się polowaniem na mamuty, renifery i mniejszą zwierzynę. Wykorzystywali oni również bogactwo rzeki, łapiąc ryby. U schyłku szóstego tysiąclecia przed Chrystusem, kiedy już dawno nie było lodowca, kiedy myśliwi, rybacy i inne grupy ludzi mezolitycznych ruszyły na północ za reniferami, powoli z terenów południowych, z terenów naddunajskich przybyły do nas wzdłuż Wisły ludy rolnicze. Pierwsze ludy rolnicze w tej części Europy, które przyniosły ze sobą znajomość uprawy pszenicy, jęczmienia, a także hodowli bydła, owiec i kóz.
Ludność ta, przybywszy w rejon Krakowa, znalazła doskonałe warunki dla swojej egzystencji, szczególnie na drugim tarasie wiślanym, gdyż kontakt z doliną rzeki zasobną w ryby, w ptactwo wodne i w znakomity szlak komunikacyjny, z dobrą glebą, który dawał idealne warunki dla wczesnego rolnictwa, w którym głównym narzędziem była motyka, kopaczka, a nie pług, bo jeszcze pługu nie znano, gdzie korzystano z urodzajności ziemi. Ludność ta nie zatrzymała się pod Krakowem, ale szła wzdłuż Wisły, szukając najlepszych warunków dla swojej egzystencji. Dlatego, że jej dobrobyt, warunki przeżycia były związane z najlepszymi, z najbardziej wydajnymi glebami, takimi, jakie ich przodkowie mieli nad Dunajem, a jeszcze praprzodkowie na Bliskim Wschodzie, nad Tygrysem czy Eufratem. Byli oni potomkami tych przybyszów, którzy rozpoczynali swoje rolnictwo już w IX, VIII tysiącleciu przed Chrystusem w rejonie dzisiejszego Iraku.
Ludność ta, idąc wzdłuż Wisły, natrafiała na takie dobre ziemie, najprzód tutaj właśnie pod Krakowem, potem pod Sandomierzem na Wyżynie Sandomierskiej i Opatowskiej, potem na Wyżynie Lubelskiej, a wreszcie minowszy, że tak powiem, Mazowsze, znalazła doskonałe warunki dla swojej egzystencji w rejonie właśnie Wrocławia, Torunia i Bydgoszczy.
Ponownie jesteśmy w Tyńcu, gdzie na wzgórzach widocznych zarówno po północno-zachodniej stronie Wisły, jak i po stronie południowej ulokowały się także społeczeństwa późniejszych czasów. Między innymi jest tu, na tym zalesionym wzgórzu, grodzisko kultury łużyckiej znanej z Biskupina.
Po upadku kultur neolitycznych pierwsze wpływy kultur brązowych z terenu Czech, a także Słowacji szły właśnie tymi głównymi naszymi rzekami, czyli Odrą i Wisłą. Kultura łużycka panowała na ziemiach polskich około 900 lat. Początki tej kultury zaczynają się gdzieś w trzecim okresie epoki brązu, czyli 1300-1400 lat przed narodzeniem Chrystusa. Byli to przede wszystkim rolnicy, hodowcy, nie stronili od łowienia ryb, zbieractwa, a także łowiectwa. Kultura łużycka była jedną z kultur, które niejako skolonizowały całą Polskę. Praktycznie poza ziemiami północno-wschodnimi właściwie cała Polska w tym okresie, można powiedzieć, należała do ludności tej kultury, a wiemy dokładnie, że większość drewna, z którego Biskupin był zbudowany, została zrąbana zimą roku 738 na 737. Około 150-200 mężczyzn cały czas przez 5-7 lat pracowała w lesie i budowała Biskupin. 100 domów ustawionych pod jednym dachem wzdłuż ulic poprzecznych, które łączyła ulica Okrężna. Wszystko było otoczone wysokim drewniano-ziemnym wałem.
Na południu Polski, do rzeczu Wisły, były osady nieco inne. Były to grody wyżynne, połączone z osadami otwartymi, które nie miały regularnej zabudowy. Tym niemniej były to osady często bardzo duże. Także na obszarze Polski mieszkało około 1,5 miliona ludzi w tym czasie. 400 rok przed naszą erą wiąże się z upadkiem czy rozproszeniem ludności kultury łużyckiej, jako że te kultury nie upadają całkowicie, ludzie nie giną, tylko przyjmują inne prądy, inne kultury i jest to pewna ciągłość zasiedlenia ziem polskich.
Na terenie klasztoru tynieckiego, w obrębie zabudowań klasztornych i samego kościoła, znajdują się ślady osad celtyckich, czyli historycznych Celtów z przełomu IV i III stulecia przed Chrystusem, tych samych Celtów, którzy usiłowali zdobyć Rzym. Ci Celtowie, którzy wprowadzili u nas żelazo hartowane, którzy wprowadzili żarna rotacyjne, a także koło garncarskie, doszli tutaj właśnie do Polski Południowej i tu w rejonie Tyńca zbudowali swoje pierwsze osiedla. Nim poszli dalej w kierunku wschodnim, aż po Sanok. W tym rejonie między Nową Hutą a Igołomią szczególnie silnie zaznaczyła się obecność ludzi w okresie wpływów rzymskich, czyli w pierwszych wiekach po narodzeniu Chrystusa. Powstał tutaj pokaźny ośrodek produkcji garncarskiej i hutniczej. Tutaj odkryte zostały także dymarki do wytopu żelaza. Nie takiej ilości jak w Górach Świętokrzyskich, ale tutaj też wytapiano żelazo, korzystając z nadwiślanej rudy darniowej. Ale przede wszystkim pracowano już na kole garncarskim i wypalano metodą prawie że półprzemysłową. Całe serie garnków były tutaj produkowane i prawdopodobnie Wisłą rozprowadzane do innych regionów, które nie miały tych warunków surowcowych. Przez następne kilkaset lat źródła historyczne nie mówią praktycznie nic o osiadłej ludności rolniczej, chociaż wiemy, że zarówno Goci, jak i Wandalowie zamieszkiwali w dorzeczu Wisły, zanim rozpoczęli wędrówkę na południe i wschód. W II i III wieku na obszarze od Bałtyku po Morze Czarne zamieszkiwali Ostrogoci, którzy później ustąpili miejsca Hunom. Po Hunach przyszli Awarowie, których dominacja w środkowej Europie trwała do około połowy VII wieku, kiedy to w wyniku przegranej bitwy z Cesarstwem Rzymskim u bram Konstantynopola ich państwo rozpadło się. Od tego momentu ekspansja ludów słowiańskich mogła postępować na tereny dzisiejszej Polski bez problemów.
Jedne z pierwszych ludów słowiańskich na ziemiach polskich to zapewne Obodryci, Serbowie i Chorwaci, którzy następnie wywędrowali na południe. Pozostali stworzyli w VII-VIII wieku małe organizacje plemienne. Dopiero z połowy IX wieku zachowało się anonimowe źródło pisane, tak zwany geograf bawarski, który wymienia kilkanaście nazw plemion słowiańskich, ale niektóre z nich trudno dzisiaj zlokalizować. Niemniej jednak wiadomo, że nad Wartą i Notecią mieszkali Polanie, od wschodu sąsiadowali z nimi Goplanie, nad środkową Wisłą i Dolnym Bugiem były siedziby Mazowszan, a nad górną Wisłą zamieszkiwali Wiślanie. Plemienne państwo Wiślan wiązało ogromne terytoria i objęło wiele ludów. Plemię Wiślan osiągnęło w IX wieku wysoki poziom gospodarczy, jednak najprawdopodobniej podbite zostało przez władcę państwa wielkomorawskiego Świętopełka, a następnie aż do schyłku X wieku uzależnione od Czech. Około połowy IX wieku znaczną aktywność polityczną rozwinęli Polanie, którzy pod przewodnictwem miejscowej dynastii, potomków Piasta, rozpoczęli akcję jednoczenia plemion słowiańskich. U schyłku panowania około 990 roku Mieszko I przyłączył do Polski Śląsk i ziemię Wiślan. W 966 roku Mieszko I przyjął chrzest. Od tego momentu zaczyna się historia państwa polskiego.